Szanowni Państwo, znajdujemy się na podwórku przy ulicy Hallera. Jak Państwo widzicie, to jest podwórko, które zdaniem Urzędu Miejskiego Wrocławia nadaje się do bezpiecznej zabawy dla najmłodszych mieszkańców, do relaksu e, dla wszystkich mieszkańców osiedla, czy do bezpiecznego pozostawienia samochodów. Ja na takie podwórka się po prostu nie zgadzam. Dlatego składałem wnioski do budżetu obywatelskiego Wrocławia o realizację remontów e, tego typu obiektów. Niestety, tego typu projekty skierowane dla kilkuset mieszkańców Wrocławia nie mają szans w, z projektami dla kilkudziesięciu tysięcy. Dlatego w mojej ocenie miasto Wrocław powinno zrobić wszystko, żeby odbyły się jak największe remonty tego typu obiektów. Ponieważ chociażby i wyłącznie, tylko i wyłącznie na osiedlach Powstańców Śląskich, Gaj, Huby, takich podwórek jest dziesiątki do remontu. Dlatego głosując na mnie, głosujecie Państwo za remontami tego typu obiektów.